Ja cię kręcę, dopiero co do lasu wszedłem. Mówię, no nie ma bata, że coś świeżego znajdę jeszcze za wcześnie. A tu kurczę, świeża tyka leży. Drzewa porezane, o, ale jaka petarda. No nie. Ja cię kręcę. I teraz tylko do pary, no. <laughs> Ja cię kręcę. No dosłownie 5 minut, nawet nie. 14. Ujać, piękne. Piękniusi. Ja cię kręcę. No nie spodziewałbym się teraz. Piękne. A dosłownie tam gablota stoi. Kurde.